A ze mną w studiu profesor Sławomir Wiak, rektor Politechniki Łódzkiej. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pilotażowy program wdrożeniowy sieci 5G w Polsce będzie realizowany w Łodzi, a w Łodzi będzie go realizowała m.in. właśnie Politechnika Łódzka. 8,5 miliona z Ministerstwa Przedsiębiorczości zarezerwowane w budżecie. Kiedy te pieniądze będzie pan miał na koncie, panie rektorze?
A to są pieniądze publiczne, w związku z tym podlegają określonym zasadom procedowania. Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii ogłosiło konkurs w tej chwili na tak zwany Digital Innovation Hub i w tym konkursie pierwsza transza, która jest, to jest 30 milionów i myśmy złożyli stosowny wniosek łącznie, bo tutaj jest również potrzeba kompetencji nie tylko naszych, ale Instytutu Łączności, to jest taki branżowy, bardzo znany instytut, który właśnie ma również kompetencje w zakresie technologii mobilnych, ale nie tylko.
List intencyjny wczoraj z marszałkiem województwa w tej sprawie podpisany. Na czym będzie polegał ten program pilotażowy realizowany przez Politechnikę?
Trzeba tutaj wyraźnie powiedzieć, że jeśli chodzi w tej chwili o rozwój Europy, bo to trzeba w tych kategoriach patrzeć, nowy program nazwany dzisiaj, poprzednio zwany Horyzont 2020, dzisiaj Horyzont Europa, przewiduje bardzo dużą transzę pieniędzy. To są dokumenty już po prostu oficjalne, około 100 miliardów euro przeznaczone na rozwój konkurencyjności Europy. W tym jednym z podstawowych elementów jest tak zwana cyfryzacja gospodarki. To się dzieje w chwili obecnej, bo z różnymi nazwami takie państwa między innymi jak Hiszpania, Niemcy, Francja, Belgia, również my w tym strategii odpowiedzialnego rozwoju, który po prostu pan premier Morawiecki przedstawił, właśnie jest bardzo istotny element cyfryzacja gospodarki. To jest po prostu ogromne wyzwanie, ale jednocześnie to różne są szacunki. Ja posługiwałem się wczoraj na swoim wystąpieniu na sesji plenarnej konkretnymi danymi, w zależności od tych obszarów, bądź 4, bądź 5, mówi się, że pojawi się w obiegu światowym dodatkowa, jako wartość dodana transza, nawet w każdym roku ponad 400 miliardów euro. W związku z tym to jest również wyzwanie dla Polski. My musimy być przygotowani, ale Mówi pan przed chwilą powiedział o Łodzi. Mówimy, Europa to jest konfederacja regionów. I te pieniądze, o których ja mówię, są przeznaczane na regiony. Stąd umowa, która została podpisana przez Politechnikę Łódzką i marszałka województwa. Dlatego dla regionu łódzkiego, to wyraźnie to podkreślam.
Dla regionu łódzkiego. Dlatego, żebyśmy mogli skorzystać z tych pieniędzy, tak?
Tak, dlatego powiem więcej. Układ jest taki, Europa mówi tak. Skoro mamy około 280 regionów w całej Europie, no w Polsce powiedzmy, że mamy 16, tak jak województw, to każdy z tych regionów ma prawo ubiegać się o odpowiednią transzę czy dofinansowanie na utworzenie tego hubu cyfrowego.
Tak.
Dlatego, że głównym zadaniem i głównym wyzwaniem jest cyfryzacja generalna gospodarki. I można wtedy uzyskać 20 milionów euro z budżetu Unii Europejskiej na utworzenie tego hubu.
Niesamowite pieniądze, to
To jest druga transza pieniędzy, stąd wspólnie z panem marszałkiem, ja bardzo się z tego cieszę, dokument.
podpisany ten dokument. To ja jeszcze pana rektora zapytam jeszcze raz, tak w skrócie, na czym ten pilotażowy program sieci 5G będzie polegał, jeżeli chodzi o Politechnikę?
Mamy już przygotowany projekt techniczny i technologiczny stacji bazowych, które zostaną zainstalowane, dlatego że przechodzimy na zupełnie inne częstotliwości. Nowe rozwiązanie instalacji sieci 5G generalnie ocenia się, już nie mówimy tylko o szybkości, prawda, ale ocenia się, że ponad 1000 razy wzrośnie pojemność sieci. Czy będziemy mogli obsługi, tak, oczywiście, urządzeń, usług i tak dalej, bo to są te...
Możliwość obsługi dodatkowych milionów urządzeń. Czyli wy budujecie te stacje bazowe i ktoś będzie mógł skorzystać z tego, co wy zbudowaliście i to testować?
No, musimy w ramach przetargu publicznego, jak otrzymamy te pieniądze, ogłosić przetarg i zgłoszą się producenci, którzy wybudują te stacje, nowe stacje bazowe. My je zainstalujemy, będziemy prowadzić badania, po prostu przesył sygnału, pojemności, szybkości i tak dalej, ale co więcej, w ramach tego porozumienia tworzymy platformę wiedzy. Platformę wiedzy, która w części będzie otwarta dla społeczeństwa, tak, żeby społeczeństwo mogło się logować na tą platformę, pozyskiwać wiedzę, żeby nie było wywoływanych duchów niepotrzebnie, no użyję tego sformułowania, a jednocześnie w tej części zamkniętej będziemy po prostu prowadzić badania, skalować, badać, co się dzieje, sygnał, bo mówimy o stacjach bazowych, które są w ramach instalacji wewnętrznych również, to nie tylko na budynkach.
Czyli będziecie po prostu sprawdzać, jak to funkcjonuje, tak?
Będziemy to sprawdzać, prawda, na określonych w tej chwili częstotliwościach przydzielonych przez Urząd Komunikacji Elektronicznej.
Na koniec zapytam o takim niebezpieczeństwie, o którym przeczytałem, że wiele tych komponentów, większość tych komponentów do sieci 5G Chińczycy podobno produkują. I tu jest podejrzenie, że to może być niebezpieczne, jeżeli chodzi na przykład o podsłuchiwanie.
No, wie pan, w trybie obiegowym, który jest
Czy my będziemy raczej z amerykańskich urządzeń korzystać?
<laughs> w trybie obiegowym, które jest, przecież ta reakcja Stanów Zjednoczonych nie była przypadkowa. Ja nie mogę wziąć odpowiedzialności za to, co w tej chwili powiem, natomiast w trybie obiegowym, takim publicznym jest, że w tych chipach były zaszyte elementy szpiegowskie, stąd Huawei po prostu jest wyautowywany.
No właśnie.
Natomiast my nie chcemy korzystać z tych możliwości, które daje Huawei, prawda? Mamy producentów i dostawców kilku, którzy mogą po prostu wytworzyć te stacje bazowe. Nie wolno mi oczywiście wymienić po prostu w tej chwili, <laughs> dlatego że to w ramach przetargu będzie wszystko zrobione.
Kiedy w takim razie na koniec zapytam, te stacje bazowe powstaną w Politechnice?
No w ciągu, ja myślę tak, że w ciągu powiedzmy 2-3 tygodni powinien być rozstrzygnięty ten konkurs, no i wtedy my ogłosimy po prostu przetarg. Musi być zlecone do centrum produkcyjnego jednej czy drugiej firmy i w ciągu powiedzmy, przypuszczam, 2-3 miesięcy takie stacje bazowe mogą być wytworzone. Prawda? To będzie kilka do kilkunastu stacji bazowych na terenie obydwu.
Czyli jeszcze w tym roku mogą się takie stacje na Politechnice pojawić, tak?
Tak, mogą się pod koniec roku mogłyby się pojawić takie stacje bazowe.
Profesor Sławomir Wiak, rektor Politechniki Łódzkiej, był gościem Radia Łódź. Panie rektorze, panie profesorze, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo Państwu.